Miałem zły sen. Z czego to ja się śmiałem? Młodzi eksperci od Fortnite nie dali rady przejść pierwszego poziomu w starej grze Contra. Już pamiętam. Dacie radę to podnieść. Moja kolej. Ja p***ole. A co powiesz na to? Kiedy bierzesz udział w konkursie na przeklinanie, a twoim przeciwnikiem jest nastolatek. Jechali elektrykiem. Skąd wiesz? Bo samochód był pchany. Policja w G T A. Goni mnie. Ja. Zmieniam fryzurę. Policja. Rób jedną pompkę, ilekroć poczujesz się napalony. Miesiąc później. Co do ch... Kiedy pominąłeś tutoriala w grze. cztery K. Istnieje. Kamery ochrony. W najlepszym wypadku mogę dać dwa na dwa piksele. Moje bąki tłoczące się w jelitach, kiedy jadę windą pełną ludzi. Muszę się stąd wydostać najszybciej jak to możliwe. Ewolucja przechowywania zdjęć. Kiedy introwertycy słyszą, że poruszany jest ich ulubiony temat. Druga wojna światowa. Trzecia wojna światowa. Syn. Matka. Ojciec. Sąsiad. Homar w wiadrze wygląda, jakby był kosmicznie ogromny i atakował planetę. Cześć, Mruczuś. Ała. Czemu mnie ugryzłeś? Chwila. Co się ze mną dzieje? Staję się kotem. Catman. Kolejnych czterech jeźdźców od mam taką samą osobowość w każdym filmie. Mój czteroletni kuzynek, trzymający swoją twarz dziesięć centymetrów od mojej, pytający się, czy kreskówki są prawdziwe. Ja, próbujący się w spokoju wysrać. Największym s***stwem ze strony twojego organizmu jest fakt, że gdy już raz zbudujesz mięśnie, to musisz je ćwiczyć aż do śmierci, bo inaczej sflaczeją. Tłuszcz nigdy by ci tego nie zrobił. Na wypadek, gdybyś myślał, że pracujesz w stresującym otoczeniu. Nie wiesz, co to jest koncentracja, dopóki nie spróbujesz przenieść tego od zlewu w kuchni do zamrażarki. Nadlatuje kolejny samolot, panie prezydencie. Ja. Mówię mojej mamie sekret. Moja mama następnego dnia. Ty masz zegarek, który informuje cię o przejściu dziesięciu tysięcy kroków. Ja mam kolano z tą samą funkcją. Ja w dwa tysiące dziesiątym roku, marnujący czas na opanie się, zamiast agresywnie inwestować w bitcoina.
Ja jem obiad na zjeździe rodzinnym. Jakaś kobieta, którą pierwszy raz widzę na oczy. Podcierałam ci tyłek, jak byłeś mały. Czy kiedy byłeś dzieckiem, zdarzyło ci się zapukać komuś do drzwi i uciec, zanim ten ktoś zdąży otworzyć drzwi? Zgadnij co. Zatrudniamy. Ja, próbujący budować swoją karierę, podtrzymywać życie towarzyskie, być stale nawodnionym, dbać o zdrowie, odpisywać na wszystkie wiadomości, nie zwariować, przeżyć i być do tego szczęśliwym. I nie wiesz, czy je przyrządzić, czy przytulić. Moje tętno, kiedy ćwiczę na siłowni. Moje tętno, kiedy bossowi, z którym walczę, zostało tylko kilka punktów życia. Moja mama dzwoniąca do dentysty, żeby odwołać dla mnie wizytę, bo jestem chory. Dwudziestoczteroletni ja. Kiedy upadłem na podłogę, nic mi się nie działo. Nie byłem tak delikatny jak wy, drogie dzieci. I tak, z dnia na dzień, ludzie w Kotlinie Kłodzkiej przestali się nabijać z mojego samochodu. Chcesz to ze mną wciągnąć jak w zakochanym kundlu? Sorry, nie ten numer. Czekaj, porozmawiajmy. Wyobraźcie sobie, że lodówka robi wam to, co wy jej robicie każdego dnia. Co pół godziny otwiera wam drzwi do pokoju bez pukania, patrzy się na was przez kilka minut, po czym zabiera wam z pokoju losową rzecz i odchodzi. Ja, po wydaniu wszystkich moich pieniędzy, tylko dlatego, że miałem zły dzień. Kochanie, powiedz, co się stało. Słowo krótkie jest dłuższe od słowa długie. O szlag. Trzymasz swoje pieniądze w banku czy w domu? Ja. W moich wspomnieniach. Mama, nudzi mi się. Ja. Zawsze możesz pozmywać naczynia. Mama. Jak śmiesz używać moich własnych zaklęć przeciwko mnie, synu? Nie jesteś żadnym YouTube'owym niszowym celebrytą. Moich ośmiu subskrybentów mnie potrzebuje. Ja. Lajkuję jeden post na jakiejś stronce. Facebook. Czy to nie czyni cię liderem wśród fanów? Żeby przetrwać w dziczy, potrzebujesz stałego źródła wody. Maggie Smith nie żyje. Rodzice. Chcemy wnucząt. Ja. W najlepszym wypadku mogę sprawić sobie chomika. Wiesz, że sprawa jest poważna, kiedy twój mechanik wzywa księdza. Zauważyłem, że usunęłaś wszystkie posty ze swoim chłopakiem. Czy wszystko w porządku? Śpią jak zabite. Te nowe musy dla dzieci są zajebiste. Kiedy już z kimś się pożegnałeś, ale okazuje się, że idziecie w tym samym kierunku.
Dziewczyny. Siódma, dwunasta, siedemnasta, dwudziesta druga. Chłopcy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Każdy facet z pełnym pęcherzem. Losowe drzewo lub krzaczek. Już prawie gotowe. Hmm. Pamiętaj, żeby dokładnie przeczytać polecenie. Ziomek, co do ch... Czy ja umarłem? Nie, nie umarłeś. To dlaczego widzę anioła? Och ty żartownisiu. Ludzie w miejscach publicznych. Ludzie w internecie. Tylko proszę bez majonezu. Nie chcę znowu przytyć. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję wam, chłopaki. Mój Boże, to obroża. Trochę ciasna, ale nie szkodzi. Lubię takie. Zastanawiam się tylko, kto wam powiedział, że kręcą mnie takie rzeczy w łóżku. Hał, hał. Jak moja dziewczyna myśli, że wygląda, kiedy się złości. Jak faktycznie wygląda. Wielki siur, którego namalowałem sprayem na ścianie. Ja, odwiedzający szkołę, w której uczyłem się dziesięć lat temu. Kiedy zrobiłeś wszystko jak w tutorialu na YouTubie, ale nadal nie działa, a wszyscy w komentarzach piszą tylko dzięki, teraz działa. Potrzebujesz nowych ciuchów, zgadza się? Tak. Bo te, które masz, już się rozlatują, tak. No tak. Więc po wypłacie kupisz sobie nowe? Nie. Dlaczego? Nowa karta graficzna ma pierwszeństwo. Ja. Myślisz, że jej się podobam? Mój ziomek. Sam nie wiem, ciężko wyczuć. Tymczasem dziewczyna, dająca najbardziej oczywiste sygnały, których my faceci nadal nie ogarniamy. Kiedy mówią, że strażdziernik to miesiąc straszenia, ale tobie udaje się odstraszać dziewczyny przez cały rok.
Wyróżniony komentarz. Izajo i Arwena. Genialne te memy. Pieczona głowa hydry mnie zniszczyła. I te ryby najlepsze. Zgadzam się z komentarzem na końcu.